Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś druga część tematu atak z odsłony, atak z baterii. Dziś zastanowimy się, jak przygotowywać taki atak i jak się przed nim bronić. W pierwszej, w pierwszej części widzieliście kilka prostych przykładów, jak taki atak przeprowadzać. No, natomiast sztuką jest przygotować taki atak, tak żeby, tak żeby przeciwnik tego ataku nie zauważył. I dziś właśnie zabawimy się w przygotowanie takiego ataku z odsłony. Jest to bardzo niebezpieczna broń, o czym się już przygotowaliście, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby tą broń przygotować w sposób jak najmniej przejrzysty dla przeciwnika. Popatrzmy na przygotowane dzisiaj przykłady. O co chodzi w przygotowaniu takiego ataku? No musimy zbudować baterię, tak? Baterię, czyli kilka figur, co najmniej dwie figury, które, w których jedna z nich atakuje liniowo i jest ona wycelowana w jakąś słabość przeciwnika. Tą słabością jest albo odsłonięty król, niezabezpieczony król, albo niebroniona bierka. No i popatrzmy. Na posunięciu we wszystkich przykładach będą białe. Jak tutaj przygotować taką baterię? No, najpierw zidentyfikujmy niebronioną bierkę, bądź króla. No, król stoi na polu E osiem, ale jest w miarę bezpieczny. Co prawda nie zrobił jeszcze roszady, ale jest, jest osłonięty i gońcem, i bierkami, i pionkami. Natomiast mamy tutaj też hetmana, który stoi na polu C siedem i hetman jest odsłonięty po linii C, nie jest niczym w tym momencie broniony. No to co? Budujemy baterię białymi. Idziemy na pole wieżą C jeden i rzeczywiście, patrzcie, mamy tutaj Która atakuje, która no jest wymierzona właśnie w tego hetmana. Jeżeli czarne nie zwrócą uwagi na tak zbudowaną baterię i na przykład no, odruchowo pomyślą o roszadzie, trzeba tutaj zabezpieczyć króla, więc robię roszadę, no to niestety, niestety właśnie dostaną atak z odsłony. Tak? Sukcesem jest zdobycie tutaj pionka. Wyrzuciliśmy hetmana z tej otwartej linii. Skoro mamy już pioneczka, białe kontynuują swoją napaść, biją gońca, zgodnie z zasadą mam przewagę materialną, to wymieniam. Popatrzmy na przykład, na przykład drugi. O, tutaj dla odmiany mamy grę końcową. Czarne zaatakowały niebronionego pionka E pięć. No i mamy teraz za zadanie obronić jak najskuteczniej tego pionka. No i praktycznie mamy dwie możliwości, tak? Obrona gońcem, ale do wyboru mamy pola E cztery i pole, i pole G siedem. Które z tych pól będzie dla nas korzystniejsze? No, zacznijmy od tego, co jest tematem naszego filmu. Gramy gońcem na F cztery. Zauważcie, zrobiliśmy od razu bateryjkę. Ta bateria jest wymierzona w króla e, przeciwnika. No i jeżeli teraz czarne zlekceważą i stwierdzą, no mam tutaj wolnego pionka, pójdę jak najszybciej, jak najszybciej e, do linii, do linii przemiany, no to niestety białe skorzystają z tej bateryjki. Tak? Pionek ruszy na pole E sześć, będzie szach z atakiem na kolejnego pionka. E, ale co ma, może ważniejsze w tej pozycji, pionek biały, idąc na E sześć, będzie się też zbliżał do, do linii promocji. Powiecie, no przecież nie ma to większego znaczenia. Ta bateryjka nie była tutaj potrzebna, bo jeżeli pójdziemy gońcem na G siedem, to również, to również obronimy, obronimy pionka, ale jednak okaże się, że stworzenie tej groźby baterii, którą da nam tutaj bardzo dużo, bardzo dużo czasu na yy, właśnie pionka białych do linii promocji. No bo popatrzmy, jeżeli teraz goniec by poszedł na pole G siedem, no to czarne będą miały więcej czasu i będą szybsze w doprowadzeniu pionka swojego czarnych do linii promocji. Zobaczcie, ten szach powoduje, że goniec nie obroni już pola B dwa i czarny pionek, czarny pionek po linii, po kolumnie B będzie mógł dojść spokojnie do linii promocji. Zobaczmy przykład kolejny. No, tutaj mamy sytuację następującą. Na posunięciu są białe. Mogą osiągnąć przewagę właśnie budując baterię. Jak ją zrobić? Mamy dwa sposoby. Od razu pokażę najlepszy. Tak. Białe robią roszadkę, wprowadzają wieżę na kolumnę D. Jest zbudowana bateria. No, co ciekawe, skoczek na polu E pięć grozi tym atakiem z odsłony. Już w tym momencie, już w tym momencie atakuje niebronionego pionka na, na F sześć. No, jakie tu są szanse na obronę wśród czarnych? No, podejść do pionka królem nie mogą, więc muszą się tylko i wyłącznie bronić przed tą, przed tą baterią. Tak, jedyna chyba szansa tutaj na obronę to jest zasłonięcie się gońcem albo, albo skoczkiem. Tak? No, niestety skoczek, skoczek nie jest o wiele skuteczniejszy od gońca, ponieważ po ataku z baterii skoczek nie może odbić pionka, ponieważ zostanie związany. Popatrzmy na kolejny przykład.
No, tutaj też białe mogą osiągnąć przewagę, robiąc, przygotowując baterię. Popatrzmy. Jeżeli hetman pójdzie na D trzy, no, stworzył taką baterię razem z pionkiem, baterię wymierzoną w króla. Jak to powiecie? No przecież ten pionek nie może pójść. Pionek nie może pójść, bo jest zablokowany przez własnego gońca. Ale ten goniec nie ma tutaj zamiaru długo stać. Tak? Na pewno będzie chciał stąd sobie pójść i to może z jakimś takim niecnym planem zaciągnięcia innych bierek pod atak z odsłony. No jeżeli na przykład czarne teraz twierdzą, no nie mogę odejść skoczkiem, bo skoczek jest związany, no na przykład zagrają wieżą na E osiem, no to biały goniec realizuje swój plan. Tak? Bije skoczka, no wydawałoby się, nic złego się czarnym wydarzyć nie może, będzie po prostu wymiana. Na przykład jeżeli odbije teraz, odbije teraz, teraz wieża, no to właśnie mamy wykorzystanie teraz tej bateryjki, którą przed chwilą przygotowaliśmy. Tak? Został odsłonięty szach, pionek poszedł do przodu, zaatakował. Zobaczmy kolejny przykład. No, tutaj też nie widać jakichś w tym momencie wprost ataków z odsłony, ale białe wykonały roszadkę, zrobiły baterię, no, w tym wypadku złożoną z trzech figur, wymierzoną może nie wprost w króla, ale no, pole D osiem, tuż, tuż obok króla. Białe wykorzystały tą sytuację u czarnych, że czarny król nie zroszował, no, jest praktycznie odsłonięty. Jeżeli czarne będą grały tutaj bardzo, bardzo źle, bardzo niedokładnie, nie przewidzą planów białych związanych z tą baterią, no i na przykład sobie zagrają tak niefrasobliwie, no wyprowadzą figurkę, to popatrzcie, jak tutaj atak z odsłony z tej baterii będzie skuteczny. Bardzo efektowny. Hetman idzie na D osiem, król nie ma wyjścia, musi, musi zbić. No i popatrzmy.
Goniec odsłania atak wieży, również daje szacha, to jest podwójny szach. I wieża wsparta gońcem daje mata. Bardzo ładny atak z baterii z takim motywem matowym na końcu, prawda? Nie wprost w jakąś bierkę przeciwnika, ale z inną groźbą, w tym przypadku matem. Popatrzmy na kolejny przykład. Może się okazać, że no, wcale nie musimy szykować baterii do ataku, a to przeciwnik nam wejdzie pod baterię, która nam ten atak umożliwi. Popatrzcie. Mamy tutaj przebieg partii. Partia włoska w takim wariancie spokojnym. No bardzo często, prawda, gramy taki pomysł na, na związanie skoczka, po to, żeby za chwilę napaść na tego skoczka naszym drugim skoczkiem czarnych. Białe się rozwijają. No i tutaj czarne zapomniały o tym swoim planie, zagrały bardzo niedokładnie. Czy mamy tutaj atak z baterii? Zwróćcie uwagę, że hetman i skoczek utworzyły taką baterię wymierzoną w niebronionego gońca. Ale jak to wykorzystać? No popatrzmy. Proszę bardzo. Jest szach. Już białe odniosły korzyść, ponieważ mają pionka. I teraz czarne ma dwie możliwości. Albo zbicie tego gońca, albo ucieczkę przed tym szachem. W obu, w obu przypadkach czarne już ponoszą straty. No więc jeżeli stwierdzą, ach, zbiję tego gońca, żeby te straty minimalizować, no to mamy tutaj w tym momencie bardzo ładny atak z odsłony. Skoczek, szach, król nie ma wyjścia, musi odejść i hetman bije gońca. Zauważyliście? To związanie, które próbował czarny zrobić, nie zostało wykorzystane i w efekcie, w efekcie bateria, pod którą czarny goniec wszedł, okazała się bardzo skuteczna w zbiciu tego czarno, czarnego gońca.
Ciekawostką jest, że bywają debiuty, które powodują, których plan generalnie polega na tym, że przygotowują właśnie atak z odsłony. Takim debiutem jest obrona sycylijska w wariancie smoczym. Tutaj zwróćcie uwagę, w tym momencie już czarne zbudowały bateryjkę, która kontroluje, jeszcze z innymi figurami, atakuje, jest wymierzona w pole D cztery i we wszystkie bierki, które są na tym polu, na tym polu yy, umiejscowione. Cały plan właśnie tego debiutu polega na kontroli tego, tego pola. Białe tutaj bronią, już przewidują, że ten skoczek z pola F sześć może odchodzić od odsłony e, pewnie z jakimś planem bicia pionka, pionka na E cztery, więc bronią go pionkiem F trzy. To jest bardzo poprawny ruch. Roszadka. Białe grają, białe grają na C cztery, również to jest poprawny ruch. No i bardzo ciekawy ruch czarnych. Wydawałoby się, że no, trochę taki ryzykowny, ponieważ jak widzimy tutaj e, białe figury, skoczek na D cztery i goniec na E trzy stworzyły bateryjkę, która może być wymierzona. Przy czym, tu bardzo ciekawa sprawa, no nie jest to groźna bateria, ponieważ skoczek nie może odejść, bo hetman bardzo chętnie bym tutaj, chętnie tutaj zbił tego gońca, ponieważ ten goniec jest niebroniony. Więc jest to taka bateryjka, ale na razie niegroźna. Natomiast no, białe postanowiły tą baterię nieco wzmocnić, czyli bronić tego gońca. Tu jeszcze dodatkowo, tu jeszcze dodatkowo plan białych polega na tym, że hetman wspomaga swojego czarnopolowego gońca w marszu na pole H sześć, po to, żeby ten biały goniec wymienił się, wymienił się za gońca czarnego, który jest świetnym gońcem. Ale właśnie teraz czarne wykorzystują wcześniej przygotowaną bateryjkę, baterię i przeprowadzają atak. Bicie. Biją pionka na E cztery, mimo że ten pionek jest broniony. Odsłaniają atak gońca, który atak, atakuje skoczka na D cztery razem z drugim skoczkiem z C sześć i z hetmanem z B sześć. Zauważcie, że ten skoczek w tym momencie jest broniony tylko przez dwie bierki.
Tak? I czarne stwierdziły, że mogą oddać skoczka, bo nawet jak ten skoczek zginie, to będą miały przewagę w ataku, przewagę w ataku na pole, na polu D cztery i w efekcie po tej serii wymian czarne będą miały pionka więcej, no i nawet białe będą miały gorszą pozycję, bo w tym momencie będą miały izolowanego pionka przy no, niewielkiej ilości figur, co w końcówce może się okazać jeszcze większą słabością. Jak widzieliście, plan przeprowadzenia ataku z odsłony to jest przede wszystkim plan budowania baterii. Tak? Może być to bardzo prosty ruch, ale mogą też być no, poważne plany, na których na przykład mogą się opierać całe, całe, całe debiuty. Ale co zrobić, jak to przeciwnik będzie szykował wobec nas takie plany i co zrobić, kiedy już takie plany zacznie realizować, czyli przeprowadzać ataki z odsłony. No, zacznijmy od pierwszego zagadnienia, który no, podkreślam tutaj przy każdym, przy każdym motywie taktycznym. Mianowicie musimy się, musimy przewidywać, musimy przewidywać po każdym ruchu przeciwnika, co przeciwnik zamierza. Popatrzmy. No, białe stoją z hetmanem na polu C jeden na otwartej linii i właśnie czarna wieża zagrała na C osiem. Tak? Czarne utworzyły bateryjkę wymierzoną właśnie w naszego hetmana. Zawsze musimy się zastanowić, co przeciwnik zamierza, co planuje, czym nam grozi. No, po dzisiejszej lekcji wiemy, że już utworzenie takiej bateryjki, na, która jest wymierzona w naszą albo niebronioną bierkę, albo bierkę cenniejszą niż ta, która nas atakuje, może być groźna, więc musimy temu przeciw, przeciwdziałać, musimy temu zaradzić. Jak w tym wypadku się bronić? No, najlepiej opuścić hetmanem, zejść z linii ataku baterii.
To przewidywanie, takie prewencyjne działania są bardzo, bardzo ważne. Praktycznie zawsze po każdym ruchu przeciwnika musimy się zastanowić, co się kryje za tym zagraniem, co jest, co się kryje za tym pomysłem. Popatrzmy na przykład, na przykład numer dwa. Czarne dały nam szacha. No oczywiście, zbić nie możemy tej wieży, zasłonić się też nie, ponieważ jeżeli zagramy wieżę na E jeden, to wieża czarnych nas zbije, pozostaje nam ucieczka. Do wyboru mamy dwa pola, F dwa i G dwa. Gdzie zagrać? Popatrzmy. Jeżeli pójdziemy na pole G dwa, weszliśmy pod baterię. Weszliśmy pod baterię. No niestety, teraz skoczek skrzętnie to wykorzysta. Proszę bardzo, idzie na pole E trzy, odkrywa szacha, atakuje też przy okazji hetmana, ale tutaj mamy jeszcze gorszą sytuację, ponieważ biały król nie ma gdzie się schować. Tak? Po ucieczce, po ucieczce na H trzy hetman idzie na C osiem, szach, a pozostają dwa posunięcia, po których następuje mat. Jeżeli zasłonimy się hetmanem, pozostaje jeszcze G cztery i dostajemy mata. Wniosek z tego przykładu? Nie wchodzimy pod baterię. Unikajmy wchodzenia pod baterię, pod atak z odsłony. Widzicie? No, prosty przykład. Jeden ruch okazał się tragiczny, drugi ruch prawidłowy, król idzie na F dwa. Tak, daje nam szansę na kontynuowanie gry. Kolejny przykład, jak się bronić przed już wymierzonym tym razem atakiem z odsłony. Popatrzmy. Białe tutaj, białe tutaj planują dać atak z odsłony tą ba- utworzoną bateryjką. No i wydaje im się, że po zagraniu goniec na B pięć odsłaniają szacha, odsłaniają szacha, tak, i jednocześnie atakują wieżę. My, grając na przykład czarnymi, no nie panikujemy. Zawsze sprawdźcie, zawsze sprawdźcie, czy możecie zbić bierkę, która uczestniczy w tym ataku z odsłony.
Akurat w przypadku szacha no, musimy sprawdzić, czy możemy bić bierkę, która nas szachuje. A jeżeli to będzie atak wymierzony w dwie bierki, no to zawsze sprawdźmy, zacznijmy od tego, czy możemy zbić bierkę, która wymierzyła atak w naszą cenniejszą bierkę. No, w tym przypadku jest szach. Przykład dość prosty. Bijemy wieżę, białe odbijają i pozycja jest dużo bardziej remisowa. Jeżeli my byśmy próbowali tutaj uciekać przed atakiem tej wieży, no to ponieśli, byśmy ponieśli straty. No, prześledźmy. Popatrzcie. Hetman, hetman uciekł. Tak. Wieża idzie na H jeden i mamy podwójne uderzenie. Wciąż atak na wieżę na polu C sześć i atak na pionka na polu H siedem. Także zawsze sprawdźmy przy ataku z odsłony, czy możemy zbić albo bierkę, która nas szachuje, albo bierkę, która no, atakuje naszą cenniejszą bierkę. Kolejny przykład. No, przykład, który widzieliśmy w filmie w pierwszej części poświęconej, poświęconej atakowi z odsłony. Znów biała wieża z gońcem utworzyły baterię. Tak? I teraz popatrzmy. Jeżeli goniec odsłoni wieży na niebronionego skoczka i jednocześnie zaatakuje wieżę, no w pierwszej części czarne broniły się źle, bo zagrały skoczkiem na C pięć i wieża, wieża zginęła. Eee, białe, białe odniosły sukces w postaci przewagi jakości. Natomiast czarne mają tutaj bardzo fajną obronę. Nie muszą uciekać skoczkiem. Na ten atak białego gońca proponuję kontratak. Proszę bardzo. Idą wieżą na pole A pięć i sytuacja się nam wyrównała. Czyli jeżeli dostaniemy atak z odsłony i nie możemy zbić bierki, która nas szachuje, nie możemy zbić bierki, która atakuje naszą cenniejszą e, bierkę, no to szukamy kontrataku. Tak? Popatrzmy na przykład kolejny, bardzo podobny do poprzedniego.
Białe utworzyły bateryjkę. No i zobaczmy, jak z niej korzystają. No znów pewnie odsłonią szacha wieżą. Goniec pójdzie na pole B pięć, zaatakuje wieżę. Czy mamy tutaj obronę? Tak. Czarna wieża ucieka spod ataku i jednocześnie broni naszego króla przed atakiem wieży. Oczywiście nie zawsze będzie to możliwe, taka, taka obrona, ale zapamiętajcie, zawsze można, nawet trzeba, szukać możliwości obrony przed atakiem z odsłony. Ja Wam tutaj dziękuję. Zapraszam na nasz kanał na YouTubie, zapraszam na nasze transmisje na Twitchu. Do usłyszenia.